W jaki sposób budować stałe, zaangażowane zespoły konsultantów? Co zrobić, aby świeżo upieczony pracownik zmienił się w pracownika doświadczonego? Odpowiedź jest prosta. Pracownika należy szkolić i rozwijać. Jak to robić? Nazywam się Alicja Rasmus i witam Was w trzecim odcinku serii Błędy w obsłudze klienta. Rozpoczynając pracę w call center, niezależnie czy przy projekcie sprzedażowym, czy obsługowym, kluczowe jest odpowiednie przygotowanie konsultanta. Jak wyglądają szkolenia w call center? Powinno się je podzielić na dwie części: teoretyczną i praktyczną. Część teoretyczna to nic innego jak poznanie specyfiki projektu, oferowanych produktów, usług oraz standardów obsługi, a także technik sprzedażowych. Część praktyczna opiera się na rozmowach symulowanych, które pozwalają przyszłemu konsultantowi wczuć się w rolę specjalisty do spraw obsługi klienta. To okazja do sprawdzenia zdobytej wiedzy i wykrycia, co jeszcze wymaga podszlifowania. No dobrze, wiemy już, na czym polega szkolenie. Dowiedzmy się, jak to wygląda w praktyce. Czy warto tworzyć dla każdego projektu osobne szkolenia, czy lepiej postawić na uniwersalizm? Posłuchajmy słów Ani Wablic, naszej koordynatorki do spraw szkoleń.
Oczywiście, że warto tworzyć osobne szkolenia dla każdego projektu. Dlatego w Media System powstał osobny zespół do spraw szkoleń, który mam przyjemność koordynować. Osoby prowadzące szkolenia w Media System swoje doświadczenie zdobywały, pracując na stanowisku konsultanta, czyli w praktyce. Dlatego wiedzą, co jest najważniejsze w tej pracy. Bardzo dużą uwagę zwracamy na merytoryczną stronę projektu, ale najważniejszą częścią szkolenia jest pracownik i przygotowanie praktyczne. Odpowiednio przygotowany do pracy szybciej wdroży się w nowe obowiązki, a dobrze przeprowadzone szkolenie da mu więcej pewności siebie przy wykonywaniu pierwszych połączeń. Szkolenie zaczynamy od zasad prowadzenia rozmów przez telefon. Omawiamy produkt, ćwiczymy walkę z obiekcjami, znajomość technik sprzedaży, obsługi i pracę na systemie. Indywidualnie podchodzimy do każdej osoby, dlatego preferujemy, aby grupy szkoleniowe miały maksymalnie dziesięć osób. Dużą część szkolenia stanowią ćwiczenia praktyczne, bo to one pozwalają najlepiej przygotować do pracy na słuchawce. Ćwiczenia w parach, grupach, gry, prezentacje, scenki, quizy to metody, które pozwalają lepiej przyswoić wiedzę.
Prawidłowo przeprowadzone szkolenie wpływa na wiele aspektów funkcjonowania przedsiębiorstwa. Odkąd powiększyliśmy nasz zespół odpowiedzialny za szkolenia i przygotowaliśmy program dla każdego projektu, obserwujemy zmniejszenie rotacji wśród naszych pracowników. Mniejszy stres związany z większymi kompetencjami pracownika powoduje, że nie rezygnuje on z pracy po okresie próbnym oraz szybciej wdraża się w swoje nowe obowiązki.
Zastanówmy się, dlaczego brak odpowiedniej wiedzy jest tak dużym zagrożeniem dla sprawnego funkcjonowania projektu.
Brak odpowiedniej wiedzy o projekcie to duży problem i zagrożenie dla jego prawidłowego funkcjonowania. Źle przeszkolony pracownik dezorganizuje pracę całego zespołu, dlatego dział szkoleń jest w stałym kontakcie z koordynatorami projektów. Na bieżąco otrzymujemy informację, że któryś z pracowników nie do końca odnajduje się na projekcie. Możemy dzięki temu szybko zaradzić takim sytuacjom poprzez retreningi czy coachingi osobiste. W Media System szkolimy nie tylko nowych, ale także obecnych pracowników. Poszerzanie wiedzy, zdobywanie nowych umiejętności o techniki sprzedaży i obsługi czy walka z obiekcjami. To są najczęstsze tematy dodatkowych szkoleń dla obecnych pracowników. Najważniejsze to nie popaść w rutynę, bo konsultant nie jest w stanie wówczas dobrze wykonywać swoich obowiązków i traci motywację do pracy. Pracownik potrzebuje wtedy nowego, świeżego spojrzenia na pracę i to właśnie oferuje mu dział szkoleń.
O znaczeniu coachingów, feedbacków i retreningów opowiadał Darek Dumało w serii o jakości w call center. Jeśli zainteresował Cię ten temat, zapraszam do obejrzenia odcinka, link wyświetla się na ekranie. Podsumowując dzisiejszą lekcję, szkolić należy właściwie. To jest słowo klucz. Dobre szkolenie musi być uszyte na miarę pracownika. Właśnie dlatego warto korzystać z usług firm call center, wówczas ma się pewność, że konsultanci są właściwie przygotowani do pracy. W kolejnym odcinku zajmiemy się A H T, czyli średnim czasem obsługi klienta. Co zrobić, by był on jak najniższy i czy warto na siłę go obniżać? Opowiem już za tydzień o godzinie siedemnastej. Do zobaczenia i do usłyszenia. Dziękujemy, że oglądasz nasze filmy. Biznes na słuchawkach to kanał tworzony przez ekipę Media System, firmę, która na co dzień zajmuje się outsourcingiem usług call center. Jeśli potrzebujesz pomocy w prowadzeniu obsługi klienta, zajrzyj na stronę w w w kropka media system kropka p l i skontaktuj się z nami.